Jeszcze jedna próba małych Fiatów. 1,5 roku użytkowania samochodów przez reporterów dziennika telewizyjnego. Na liczniku jednego auta 30 tysięcy, drugiego 50 tysięcy kilometrów.
Obydwa testowane maluchy, zarówno ten po 30 tysiącach, jak i ten po 35 tysiącach, spełniały wymagania normy, to jest hałaśliwość zewnętrzna ich nie przekraczała 84 dB.
Takie warunki terenowe to nie jest to, co samochody lubią najbardziej. Nasze Fiaty spisywały się znakomicie.
Jak wynika z pomiarów zużycia paliwa, ten po 30 zużył przy jeździe miejskiej 5,6 litra. Ten po 50 zużył przy jeździe miejskiej 5,8 litra.
Jeździliśmy podczas upałów i mrozów, po drogach i bezdrożach, po miastach i wsiach. Test z punktu widzenia bardzo wymagających użytkowników.
Samochody Fiaty 126P były u nas obsługiwane w naszej stacji. W tym okresie wykonaliśmy szereg przeglądów okresowych. Trzeba powiedzieć, że samochody w eksploatacji sprawowały się bardzo dobrze. Zawdzięczać to możemy dobrej eksploatacji i prawidłowym przeglądom, które były przeprowadzane w autoryzowanych stacjach.